Witam, cześć. Dobra, mieliśmy zagrać w, jak się nazywało? Zwierzaki łapią. Jest. To ta gra. Aktywnych 20 tysięcy. Play. Zobaczmy, co to za syf. I nawet bonus chyba mam od przyjaciół. Od razu zmieniamy język na angielski. <laughs> Od razu zastrzyki dopaminy. Nic nie trzeba czytać. Każdy kurwa rozumie, co się dzieje na ekranie. Proste. Jakiś beacon, co to? A, nowe planety albo jakieś pety, nie wiem. Dobra, od czego tu zacząć? Jaki jest zamysł tej gry? Jest quest, Catching Guide. Chyba że to jak Pokemony trochę. Bla, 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 bla. Złap peta. Mam złapać jednego peta. Do tego dwugwiazdkowego. Catch. 31% szansy mam. Wyleciał. Jeszcze raz. A, zwiększa się szansa wraz z każdym niepowodzeniem. Jest ich mi szkoda i się zwiększa. Za trzy próby się zwiększy szczęście. Co ty kurwa grasz? W Robloxa i 28 lat mam. Dostałem czekoladowe jajko i mam założonego peta pierwszego. I muszę nagrodę odebrać. Bla, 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 bla. Mam złapać króliczka, ale już złapałem króliczka. Dobra, jeszcze raz. I jakieś dwie skrzynki stuprocentowe. Nie no, będę tymi tańszymi, nie będę marnował. Niezłe 40%, z pewnością. To tak było. Nie skipuj dialogów? Stary, wyjebane mam w te dialogi. <laughs> Nie interesuje mnie fabuła. Chcę jajka, zastrzyki dopaminy i takie rzeczy. O, złapane. Może mogę założyć oba naraz? Equip best. Mogę. Już są założone. Dostanę za to skrzyneczkę lepszą. Incredible. Mam złapać 3 pety. I co z tym chocolate jajkiem? Bo dostałem jakieś czekoladowe jajo, jak złapałem peta. I nie wiem za bardzo, co z nim. I z tymi petami chyba się walczy jakoś później. Tak mi się wydaje. Ale start gry taki średnio jest wciągający, przyznam. Chyba że się rozkręci zaraz. Plus 10 pet storage upgrade in the pet park. Tutaj, za 250 coinów. Ale że co, że mogę mieć więcej ich założonych? Nie, więcej po prostu mogę mieć przy sobie. No i się skończyły questy. Ja jestem zdany na siebie chyba. Żeby się dostać do kolejnej krainy, to muszę złapać jeszcze jednego peta. Become a VIP. Ja podziękuję. Złapać 3 pety. Tu jest jakiś latający. Tych bym... Dobra, użyję w sumie, może złapię. Nie, nie ma sensu. Chociaż tam. Pewnie będę miał lepsze później. To nie jest 30%, to jest niemożliwe. O, sukces. To był pet smok. Ile on ma ataku? Plus 8. A ten ma plus 1. To jest pojebany pet. Tylko jak one walczą? Bo mają ikonki ataku. Tu jest jakaś skrzynia. A, Epic Cube'a dostałem do łapania lepszych petów. Ty, chwila, coś tam jest. Kacperos chyba za wodospad mnie prowadzi. Jest, faktycznie. O kurwa, ile pieniędzy.
Czegutek, jak tam?
Cze.
Chciałem zapytać, czy zagrasz w RPG na Robloxie z dungeonami?
O.
Nazywa się World Zero, polecam ok.
Ty, brzmi dobrze w sumie. Nie wiem, ta gra taka kurwa, no nie wiem, czemu tyle ludzi w to gra. Nudne to jest po prostu. Nie wciąga mnie za bardzo. Jeszcze to złapiemy. Za statyczna jest taka. Za wolna trochę bym powiedział. Ale jeszcze chwilkę dam szansę. Plus jeden pet equipped. Kupuję. A to? Coin multiplier.
To się przyda. Do bossa chociaż? Aha, do bossa! Są bossy tu. Dobra, to chwilka. A ja lubię dungeony. W sumie ta gra z dungeonami, a dużo osób w to gra? Bo graliśmy kiedyś na streamie taką grę dungeonowatą w Robloxie i była bardzo przyjemna w sumie. Bossy za 40 krain. O cię chuj. Dobra, jeszcze jeden smok musi zostać złapany. Unlock, nowa kraina. Jak tu nie będzie bossa, to wysiadam z tej gry. O! Coś się dzieje w końcu. Mega slime. I co z tego? 5,5 tysiąca expa i coiny. A to zadaje mi obrażenia? Ty, bije to. Misja z tamtej krainy. A faktycznie. Czyli są krainy z bitkami, są krainy z tym. Z łapaniem poksów. O, to trochę lepiej już wygląda, przyznam. I coś innego to jest przynajmniej, aniżeli to co zawsze. Mam złapać epickiego dragona i dostanę jakąś deskę surfingową. Dobra, dawaj questa. O, jest hoverboard, zapieprzam teraz trochę szybciej. I są nowe poksy są tutaj. Sklep jest. O! Mystery Egg! Można epika dostać z tego. Poka. <laughs> Zeszczyki dopaminowe. Niech epic albo legendary, chociaż legendary nie może polecieć. O, epic. Mocne te pszczółki są? 24. Pojebane te pszczółki są. Jeszcze +1 w story do Equipped Petsów kupi. Nie no, nie jest taka zła jednak ta gra. Jest nawet git. Gdzie są jakieś quest? Zobaczmy, jak to bije teraz. Po 96. No ta pszczółka kieruje. Dobra, idziemy na te RPG Dungeon, bo tak nie jest ta gra zła, ale no też taka najwybitniejsza, wciągająca najbardziej na świecie nie jest. Dobra, jak się to nazywało? Re-Zero? Świat Zero, Dungeons and RPG Adventure. To jest multiplayer chyba. Pick your class. Sword Master, Arcane Mage. <laughs> Podoba mi się już. Jakieś tiery. Jasny gwint. A, ten na tierze wyższym pieniądze kosztuje. Kurwa, podoba mi się. O mój Boże. 28 lat. A tu jest... O kurw. Warlord, ile to kosztuje? 1000 Robuxów. Robuxów. No ale takim będę czymś słabym grał, darmowym? No chyba tak. Jak mi się spodoba, to pomyślimy. Lepszy od Diablo? No myślę, że tak może być. Oni się tu przynajmniej nie kryją, że jest k***skie pay to win. Po prostu jest i tyle. A nie no, w sumie w Diablo nie ma pay to win. Zdecydujmy z trzech klas. Ale nudne te klasy. Demon. Ja pierdolę. No nie, no chyba doładuję. <laughs> Nie wytrzymam. A pierwszy raz mnie podkusi jeszcze zanim zagram w grę. Spirit Archer God Tier. Nie, nie. Rozsądnie chcę przetestować, czy mi się gra spodoba. Jakimś zwykłym magiem zagram pierw. Starter class, tak. One normalnie do odblokowania są. A, no to dobra, to zrobimy normalnym progresem. To nawet lepiej, bo będzie na co wydawać. Zróbmy taką malutką babeczkę. Skin tone. No nie, no za kolory trzeba płacić. A niech będzie czarnoskóra pani. Albo nie, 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 weź ten. Gdzie ten? O kurwa, się zresetowało. Dobra. Nie! Kurwa!
O Jezus. Dobra, randomize klikam, bo nie wytrzymię. O! Taka złowieszcza trochę. No niech będzie. Play. You're about to enter World Zero. Spoko. Ty, ładnie to wygląda. O, Amil kamera. <laughs> Ładnie to wygląda, serio. Mam spelki. Pod Q mam, a wyciąganie broni. Pod C mam sprint, nasze dasha. Lewy przycisk myszy uderzenie. Pod E mam, nie wiem. A czemu nie? A pod R? Aha. Nie, nie, bez party. Na razie chcę zobaczyć, co chodzi. Destroy monsters and unlock new equipment. A są tu dungi jakieś takie bezpośrednio, czy to open world? I zobaczmy, jaki jest ekwipunek, co się da kupić. Użyj kodu. O, dawajcie kody. Już używam. 150 kryształów dostałem. Mam 3 bronie. Attack power 30, ale to jest tradable i da się to upgrade'ować. I jest szansa, że siądzie. 70% na plus 1. Jasny. A jak EQ otworzyć swoje equipment? Tu są klasy. Odblokowuje się z danymi poziomami to. Dobra, idziemy. Jeszcze jakieś jajka są na świecie i za nie nagrody dostaję. 5 wilków trzeba pokonać. Halo? Za dobra gra chyba jest i za dużo ludzi gra. Kurde, ja myślę... Nie, myślę, że mogę się wciągnąć nawet w to. Jakiegoś buffa dostaję. Nie bufujcie mnie! Chcę mieć normalny experience. E? I lód wypada jeszcze z tego. Co to, ogień? Oj, AOE, trzeba kliknąć R. Idź swoje moby bij, nie podpierdalaj. Level up. Tam jest jakiś strach na wróble. Dobra, jest quest. Dostałem level 2 Lightning Staffa. Upgrade, lepsza moc. Jakieś donata dostałem? A pety się da mieć tu. Ola Boga. Trzeba na Dunga iść. Pierwszy dungeon, idę. Hubie Crusade, to chyba ten dungeon. O kur... Już te procenty, że dropnie. Pięknie to jest zrobione. Touch the starting line to begin. Trzeba pomóc komuś. Cutscenki są niesamowite. I na hitka. Mobs left 5, a nie podniosłem kojnika jednego, 5 mobów. To taki turbo prosty dungeon. Zobaczymy, co z bossa poleci. O ile będzie boss, powinien być chyba. A czy jest opis tych skillków? Jest, opis każdego skilla, jak się najedzie. Kurwa, dobrą grę zrobili. Sałatę trzeba skolektować. Zrobione. Teraz tamtą sałatę. A nie mogę zlurować wszystkich i kliknąć R-ki? Tukan. Dawaj, tak zrobimy. Lurę. O, jak ja zdaszowałem? I R. Ło. Ale strategia. Zagrasz kiedyś coś normalnego? Raczej nie. Jest boss. Krabiak. Rzuca jakimiś bolami. Nieźle. Tanki jest nawet. Lagi są. Co wypadnie? Złoto tylko wypadło. Aha, można skrzynkę wybrać. A skąd ja mam wiedzieć, która lepsza? No złota chyba. I jeszcze jak dodadzą, że bierzesz skrzynkę i ci przelatuje, jest dźwięk, to koniec. Opening takiej skrzyneczki. To już będzie gra kompletna jak dla mnie. Lewą? Dobra, lewa.
Z trzema perkami coś wyleciało. A chyba niska szansa była na to. Tier 5, level 3. Opening Strike, Resist Knockdown. A nie wiem, to są skille danej broni? Każda broń ma inne skille? Dungeon cleared. A, to się z pasem otwiera. Wróć do miasta. Nie mam podkręconego dropu. Zaraz zobaczę procenty. 1 na 5 dungeonów sklirowanych. Chwila, bo aż jestem ciekawy, idę tam na tego dunga, chcę zobaczyć, jaka szansa była na tą broń. Jak to ładnie wygląda w eku. 39 attack power. W sumie nie ma aż takiej dużej różnicy w attack powerze. Ty, <laughs> 1,99 było faktycznie. 2% było, że wypadnie. Dobra, zakładam to. A to, co tu jest napisane, procenty przy tych perkach, to była jaka szansa, że mi wyroluje dany perk? Czyli na przykład było 2%, że wyroluje Burn Chance'a? Czyli nie dość, że rzadka broń, to jeszcze. A, to jest moc perka. Dobra, equip. Zmienia się wygląd tego? Kurde, nie no. To jest chyba najlepiej zrobiona gra na Robloxie, w jaką kiedykolwiek grałem, szczerze. Już nieważne, czy będę grał, czy nie, ale z koksem. Po 20 to bije. A jak na przykład odblokuję sobie inną klasę, to mogę itemy przenosić na tamtą klasę, albo golda, czy coś takiego? Czy na każdej klasie progres jest kompletnie osobny? 10 węży pokonać trzeba. A już mógłbym upgrade'ować sobie coś, ile mam pieniędzy? 693 kaski mam. Jakiego normalnego RPGa stworzyli w Robloxie. Ty, co to za chłopy są tu? Jasny gwint. 143 level. Jeszcze jeden wążuch. Co za to dostanę? 240 expa. To jest ledwo co. Ile dostaję za killa? Kurwa, to jest bez sensu, żebym robił. Proszę, żeby questów się już nie pojawiało. Ja chcę bez questów grać. Tak o, po prostu. Protect the farm in dungeon 1-2. Nie wiem, czy to jest ten, chyba ten. Loot table jest taki sam, wygląda na to. Challenge mode. A, widzisz. Zwiększone szanse. No to lecimy. I moby są cięższe o wiele. Monster damage 20, 200, no spokojnie. Będę kajtował. Mam bronić farmy. 5 mobów gdzieś jest. A, są. Oj, bije to troszkę. To nie jest challenge mode, to jest mode dla. Nie wiem. Za ciężkie się to nie wydaje być, przyznam. Ale to wprowadzenie do gierki dopiero. Jakieś AOE by się lepsze przydało mi, ale chyba te skille już zostaną na tej klasie ze mną do końca. Jedzenie dla petów dostałem. Black and Raven is approaching. Gdzie? Jest, boss. A i on ma aggro od razu na tym, tylko ledwie to on bije to. Oj, fajne to PoE jednak? To nie PoE. PoE będzie jeszcze dzisiaj. Trzeba się wywalić na hardkorze. Albo do Maven zrobić podejście. Lewo czy prawo? Prawo jest. O! Znowu wypadło coś na 2%. <laughs> Co jest? Jeszcze jakiś perk glass, 71%. 300 HP. A glass increased max critical attack, but minus 35% health. Dobrze. Glass cannon, tak zwany. Tylko nie zebrałem całego złota. Poka ten armor. Ten jest 314. Oj, trzykrotnie lepszy. Dobra, i może coś zupgrade'uję sobie. Increase the strength of your equipment for gold. Chociaż czy jest sens teraz cokolwiek upgrade'ować? To z 510 kosztuje, żeby zrobić plus 1, a różnica będzie tylko 20. A co się stanie, jak nie siądzie?
Czekaj, to jest 70%, że się uda? Czy? No. O, jeszcze raz. A nie mam pieniędzy już, mam jeszcze na klika. A może jakieś jajeczko kupię czy coś. Tylko generalnie średnio ten motyw się podoba z tymi questami, że muszę jakieś bambiki bić zamiast spamować dungów. Sklep z jajkami. Za 2000 coinów jest jajko. No to trzeba podfarmić. Mam jedno jajko, jak to? Ano jest. A, bo to się haczuje. Jak będę miał założone jajko i 50 expa wbiję, to chyba się zhaczuje. Wykluwa się coś. Spiro. Nie wiem, czy Dung dostaje 400 expa za to, to się nie opłaca tego robić. Go na Dung. A może Celestial Tower? A kolejny fabularny Dung? A, bo to jest jeden świat. O kurwica. Jeszcze specjalne dungeony od 150 poziomu są <laughs> na Nightmare'ze. Fajne. Tu jest jakiś dungeon z questem. 500 expa. No to robię chyba to z questami. Pod jedynką coś mam. Fireball. Jak to? A, bo to ten pecik ma chyba tego skilla teraz. Czyli pety mają osobne skille. Jeden. Nie działa. Chyba muszę mieć target jakiś. Ale to ma cooldown przeolbrzymi. To już ma level 7. Nie, tak pojedynczo to nie ma co bić. Trzeba to zlurować wszystko w pizdu i zabić kombem. A, i pet zbiera itemy jeszcze? Czekaj, co? I myślałem, że ja podniosłem. Zbiera pet, czy nie? Zaraz zobaczymy. Ty, wszystko zbiera. <laughs> Niech w PoE dodadzą takiego ptaszka. Ale to musi być kuszące pay to win. Jest tu pay to win w tej... Nie, no na pewno jest. Ten pet zbiera te owocki, którymi go potem karmisz, żeby go ewoluować. Spokojnie, kupimy jakiegoś lepszego pecika, bo ten to chyba... A, jednego można mieć magę założonego. Dobra, chyba boss będzie finalny. Ten dungeon dłuższy, najdłuższy dungeon póki co. Ciekawy jestem, ile te endgame'owe dungeony trwają. Pewnie są gildie pojebane, siedzą spoceni na TeamSpeakach. <laughs> Pewnie tak.
Słuchaj Witek, sprawa jest, zbieram ekipę na raid bossa w World Zero, zakładaj gildię za 1000 kryształków i gramy cokok.
Konki to. <laughs> Na razie wystarczy tak, jak jest teraz. Nie trzeba. Jakieś fazy, spele. Jasny gwintuch. Upadł, koniec chyba. Dungeon cleared. Podnieś golda. Prawa, lewa? Czuję lewa. Ale gówno. Ale mogę sprzedać za 1400 golda. Tylko nie mogę podejrzeć statystyk, czy opłaca się to sprzedać, czy się nie opłaca. Bo to może być lepsze niż moje, bo ma wyższy item level. No masz T5 teraz. No tak, ale wyższy level mam bazowy. To pewnie będzie lepsze. Pa, 98%, 98 attack powera, trzykrotnie lepsze. To jest niż moje, bo to ma wyższy level ten bazowy. Ale bez perków? Chuj w te perki. Trzykrotnie większy damage. To nie obchodzi mnie, czy tam 2% będzie na Berna jakiegoś, czy nie. 1400 to kosztuje. A czy broń jakoś może levelować wraz? Czy item level broni mogę podnosić? Bo jeżeli nie, to broń się non-stop zmieniać będzie. Możesz na rynku wystawić. No, jest market?
Co ty mówisz? Gdzie market jest? Ale to chwilę, zanim pójdę. A to co to? Crystal Chest. Purchase aura and weapons. Ile kosztuje kliknięcie? O nie, stać mnie. A to są skiny, kosmetyki. A, aura. To też jest chyba tylko kosmetyk. Ty, to fajnie, że to tylko kosmetyki nawet. Nie no, nie wierzę, że pay to win tu nie umieścili. Na pewno umieścili jakieś. Dobra, kupmy jajeczko. Za 2000, a mam 4. 1% jest na Foxa jakiegoś. A dostałem to. Chociaż 4% było. Dobra, kupuję. Co wypadnie? O. Nie no, gorsze niż... Mogę to opchnąć? Gorsze niż miałem. Jeszcze jedno. Co się wykluwa? No jakie gówno znowu. Dobra, sprzedaję to i idziemy dalej. Albo jeszcze jedno jajeczko. Ty, co to wypadło? O, Epic, Pet Owl. Tylko nie wiem, jaki to ma atak czy coś. To ma Icy Spikes, to slowuje wrogów. To już chyba gites. Dobra, jeszcze ten market chcę zobaczyć, jak działa. Boss, 3000 metrów jakiś się zrespił. The Crab Prince will arrive soon. Arrive. O kurwa, jakaś skrzynka. Idę. 16K shielda dostałem. Nie wiem, co się dzieje, przyznam. A ja tu po boksa tylko. Rabi Staff Tier 3, level 11. Tyle? A, jeszcze druga. O, nie dam się naciągnąć póki co. 113 jest lepsza. Jakiś kolejny dungeon. Dawaj. Dobra. Pod H, Robux Shop. <laughs> Jezu, co to kurwa jest? Skip to endgame. Insta 140 level za 2004. A już takie dobre mniemanie miałem o tej grze. Chyba że w endgame jest bardzo dużo do robienia. Może to wszystko się w tej grze endgame rozchodzi. VIPa się można kupić, premka okej. Akurat premka spoko, bo z czegoś się muszą utrzymywać. Ale no to se mogli podarować. Myślę, że ludzie i tak by mieli pizdu pieniędzy z tego. Starter packi, inkubatory offline, 200% expa. <laughs> Jezus Maria. Ale teoretycznie w Wowiku też tak masz. W Wowiku możesz kupić se boosta. A klasy, one odblokują mi się... Aha, bo to jest tak jakby tiery tej klasy. Jestem na pierwszym tierze, potem odblokuje się kolejna klasa danej... Znaczy podklasa jakby taka. Elementalist, potem jest mag światła, demon i na końcu ostatni tier to summoner. Ty, fajne. Fajnie to zrobili. Że cały czas masz na horyzoncie progres. Ostatni jest płatny. A no faktycznie, 1200. No jakby się spodobało, to wiesz, można kupić. Ten krab był bossem wcześniej, teraz jest zwykłym mobem. Jeszcze dwa mobki gdzieś zostały. Tak. Elektryczne kraby. Oj, overkill trochę. To ma cooldown znacznie krótszy niż tamto, niż tamten pecik. Pety OP się <clears throat> wydają być. Dostajesz takie darmowe ulti. A włączyłem challenge mode w sumie na tym? Chyba...
Nie wiem. Od 100 do 0 poleciało, nawet nie było reakcji.
Ci kurwa, zaraz wyłączam streama.
A to dobrze, to znaczy, że jest jakiś poziom. Od nowa, no dobra. Bo na tym challenge mode zaznaczyłem, tak to miałbym kolejne szanse. Ciekaw jestem, czy to są jakieś znajdźki ukryte. Typu w teorii tutaj nic nie ma, a w praktyce też nic nie ma. Dobra, to dalej lecimy. Oj, każdy z tych krabów mnie na hita mnie mają, one zapierniczają szybko. Pewnie późniejsze moby są jeszcze bardziej pojebane. Nie mogę biec do tyłu. Nieźle to wymyślili. Dobra, 5 naraz. Jak upadnę, to upadnę. 7 naraz. Kurwa, jak one biegną. Ale mój ptaszor slowuje. To zgrupujemy je wszystkie i ptak zeslowuje. Ja wtedy wykastuję. Oj, tak średnio to zeslowował. Kurwa no. Dobra, boss chyba. Zamek jakiś, tylko bez tekstur. Ile ludzi w ten tryb gra? Wydaje się być popieprzenie dobry ten tryb. 2000 osób tylko? Nie, nie wierzę, że w taki tryb gra 2K osób. Nie ma opcji. Kiedyś ta gierka po 20K miała. Czekaj, sprawdzam, ile to ma. Faktycznie, 2400 osób. Czemu tak mało? Coś musi być nie tak, skoro gra jest tak dobrze zrobiona, a tak mało osób gra. Bo nie ma guild sezonu? Mało update'ów jest. A, czyli tak trochę zaniechany projekt. Właśnie Blox Fruita grałem i Blox Fruit to takie drewniane się wydawało być, że to się w głowie nie mieści w porównaniu do tego. A Blox Fruit ma 500 000 online. Nie ma sezonu na gildii, to dlatego. A. A trochę mnie zniechęciło, że oni zaniechali, nie ma update'ów częstych i trochę porzucili grę. Taki żal. Tak dobre, tak przyjemna gra. Czemu tak? Niech to chuj, a się przyjemnie gra w to. To wyłączaj? Nie, on trochę to zniechęcające, jak deweloper ma gierkę, wiesz. Jak się tu wywalę, to od nowa całość. Dobra, bosik. Oj, klasa się odblokowała, tylko nie wiem, czy zmieniać teraz. Czy mi czasem... Mogę zmienić teraz? Nie wywali mnie? Nie działa. Chyba poza dungiem mogę. Powinna być informacja jakaś. No, dla bambików bosik. Dobra. Sklirowany dungeon. I skrzynka. Na prawo. Ale syf. I challenge mode pod to robiłem. Dobra, klasę zmienimy. Kurwa, ile klikania. E? O cholera. R, fireball i F to... To mocarne się wydaje być. Jaka brońka mi wypadła? 125 powera. No niby lepsza, ale bez perka. Ale zakładam. 4K golda. Ojebusy. Ale ma mieczuch. Gildia Slay. DM me for offers, co? Co to jest? Bitcoin only.
A, to jest chyba RMT? Chyba tak. <laughs> I w krypto przyjmują. Jakby ta gra była popularniejsza, nie 2K, to pewnie niezłe sianko by ludzie sobie na tym robili. Ten tryb jest stary, zarobili swoje i spakowali walizy. Nie no, czekaj, sprawdzam update'y. Ostatni update. Zaktualizowano 4 kwietnia ostatnio. Nawet można przez mikrofon się komunikować tu z ludźmi jakoś. Ale kurde, szkoda, że taka gra nie jest duża. Naprawdę mega przyjemna. A nie wiem, czy to ma potencjał na zmartwychwstanie. Chyba jakby jakiś, nie wiem, może sezon zrobili czy coś. O, smoczek. <laughs> Nie pierdolę. To coś fajnego? Aligator. Equip pet, co on ma? A mam jakiś meteor też. Leci. A, jeden. Costume Yeti. Blossom Field. Ale nie, moja postać tego nie używa. Mogę ci dać papugę za to, jak chcesz. Więcej nie mam. Tego nie mogę. Opuść. No, dobra gra, ale szkoda, że to tak. Wyszła ta gra w 2019 roku. 5 lat już ta gra ma. 2300 osób aktywnych. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci